Cieszą trzy punkty, cieszy widowiskowa gra do przodu, osiem strzelonych bramek, mnóstwo sytuacji, bo ten wynik powinien być dużo, dużo wyższy z naszej strony. No ale martwi po raz kolejny ta łatwość w straceniu bramek i mając osiem trzy, no już chciałem dać gdzieś odpocząć tym zawodnikom, którzy są zagrożeni kartkami, którzy mają jakieś urazy. W minutę Ruch nam strzela dwie bramki, robi się osiem pięć, za chwilę biorę czas. Nasza czwórka, która no tak naprawdę ciężko im piłkę zabrać, mają do końca grać na utrzymanie, też tracą piłkę i, i, i pada bramka na osiem sześć. No, no, ja to cały czas zespołowi powtarzam i będę mówił, no przyjedzie trochę lepszy zespół, trochę z większą jakością i taki mecz przegrywasz i to już pokazał mecz z Dremanem, pokazał mecz z Legią, e, oczywiście też z Lubawą, coś tam jest jeszcze wyższa jakość, e, że nie będziesz dobrze bronił, nie będziesz, będziesz tak łatwo dopuszczał do, do, do straty bramek, to, to niestety potem będzie tych punktów brakować i no musimy się zacząć rozliczać z zespołem, bo ja dzisiaj mam pretensje do kilku zawodników ogromne i o podejście mentalne do meczu i, i, o, i o nieodpowiedzialność. Ale tak mówię, no są trzy punkty, dobrze, zapomnimy. E, musimy szybko wyciągnąć wnioski też do meczu z Warszawą, bo to będzie dużo, dużo trudniejszy mecz i, e, i, i, i no w ogóle czy, mamy też ciężki okres ze sobą, trochę kilka urazów, gdzieś po chorobach jesteśmy i może to też gdzieś tam wpływa, ale mówię, no w ofensywie chyba się nie można czego przyczepić. Oby tych bramek mniej padało. Dziękuję publiczności, bo jak zwykle w komplecie. Dla, dla kibiców na pewno mecz się mógł podobać. My mamy na pewno swój materiał do przemyśleń.
Zażenowanie tym wynikiem po prostu. Ja, czy ja strzelam cztery bramki, czy ktoś inny, mnie, mnie, mnie to nie interesuje. Ważne jest to, jak my tracimy te bramki i, i niestety dzisiaj zabrakło przede wszystkim koncentracji.
Okej, a myślisz, czy coś jest powodem tej, tego, nie wiem, zlekceważenia rywala dzisiejsze, czy po prostu to, że macie więcej kontuzji, troszeczkę mankamentów takich fizycznych w ostatnim czasie, tak jak trener wspomniał, że dolegliwości jakieś napotkaliście?
Dolegliwości są, ale myślę, że one nie wpływają na wynik końcowy. Dzisiaj tylko zabrakło Saszki, te mikrourazy, mm, Beta czy Daniela. Nie twierdzę, że one wpływały na, na wynik końcowy. Moim zdaniem od początku sezonu borykamy się z tym, że dajemy prezenty po prostu i, i dzisiaj tych prezentów było po prostu za dużo.
Zespół gospodarzy nas trochę wypunktował, bo nasze takie indywidualne błędy i od razu straciliśmy bramki. Gdzieś ta druga połowa trochę lepsza, no ale, ale tak jak powiedziałem, chyba zespół gospodarzy miał cały mecz pod kontrolą, wiadomo, w końcówce trochę się rozluźniło, mieliśmy więcej miejsca na boisku, stąd te bramki, no w naszej sytuacji każdy mecz jest jako, jako sześć punktów, gdzieś szukaliśmy punktów tutaj dzisiaj, nie udało się, no ale cóż, broni nie składamy, będziemy walczyć do końca.
W drugiej chyba straciliśmy tyle samo, tak?
E, po, po pierwszej, pierwsza połowa, e, wiadomo, że schodziliśmy przegrani, ale ta gra jeszcze nie wyglądała najgorzej. E, najgorsze jest to sposób, w jaki tracimy te bramki, e, ponieważ e, najczęściej to jest po naszych błędach, gdzie moglibyśmy tego uniknąć. E, no i to boli, no bo ambitnie walczyliśmy do końca, ale ta przewaga okazała się na koniec za duża. E, szkoda, że nie byliśmy dłużej, w- e, dłużej nie trzymaliśmy się w tym meczu i, i może by ta przewaga przyniosła jakiś e, pozytywny skutek. Mm, no, z, z, wynik osiem sześć, e, e, no na pewno stracone bramki, osiem to jest e, dużo, sześć na wyjeździe to e, wydaje mi się, że jest dobry wynik, no ale jeśli tracimy osiem, to nic nie daje i wracamy bez punktów e, do domu.